Witam wszystkie skorpiony i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca listopada. Miesiąc jest niemożliwy, ponieważ ma bardzo napięte konstelacje, także w świecie będzie się bardzo dużo działo, nie tylko ze względu na totalne zaćmienie w byku w opozycji do Twojego znaku na pełni, ale konstelacje są bardzo napięte i nie da się ściągnąć tej energii temu gadaniu, propagandzie i temu wszystkiemu, co się będzie działo, ponieważ Słońce, Wenus i Merkury znajduje się w Twoim znaku, co oznacza, że jest czas urodzin, że jest czas spełnienia swoich marzeń, swoich życzeń i skupienia na sobie. To zaćmienie, totalne zaćmienie Księżyca w znaku Byka omówiłam już w poprzednim wideo, ale ponieważ dookoła nas będzie dużo niemożliwych informacji, skoncentruj się na swoje zadania, postaw sobie priorytety. Razem ze Słońcem w Twoim znaku, czyli czas urodzin, to co teraz postanowisz, ma być wykonane w kolejnych 12 miesięcy. Czas jest nie tylko na skupienie się na sobie, ale zastanowienie się, co z tymi relacjami. Jacy partnerzy, jacy ludzie wchodzą do Twojego życia, jakie osoby mają zostać w Twoim życiu, jakie emocje, jakie uczucia żalu, strachu, dramatu związanego z przeszłością trzymasz jeszcze w sobie, co Cię ogranicza na to, aby otworzyć się, żeby było fajnie, żeby było miło, żeby było przyjemnie. Ponieważ i Słońce, i Wenus, i Merkury oznacza czas, że można zarobić pieniądze do 22. Masz bardzo dobry czas, kto teraz pracuje, kto ma jakieś bardzo dobre pomysły, kto skupi się zawodowo także w tym kierunku, może do 22 poprawić swoje sytuacje finansowe. Jest moc, jest siła, jesteś konkretny, jesteś rzetelny. Widzę, że pieniądze płyną do Ciebie, poprawisz także swój wizerunek, czujesz się dobrze, może tych emocji jest są za bardzo intensywne, za bardzo ekstremalne, nie wchodź w to, ale posłuchaj tego, co mówią inni. Uran znajduje się naprzeciw. Uran znajduje się naprzeciw i z totalnym zaćmieniem Księżyca, które aż do 11, od pierwszego właściwie Wenus jest w opozycji do Urana, Wenus w kwadracie do Saturna, Słońce jest w koniunkcji do Merkurego 9, 10, Merkury w opozycji do Urana, Merkury w kwadracie do Saturna także 10 i 11 jeszcze Słońce stoi w kwadracie do Saturna.
W jakiej relacji jesteś? Jaka relacja jest prawdziwa? Gdzie jest Twój dom? No kurczę, tutaj jest ten kwadrat. Tutaj są trudności. Tak jak gdybyś chciał się przeprowadzić, czy założyć nowy dom, nową rodzinę, czy też masz już nowy dom, nową rodzinę, a nie dogadujesz się z tym partnerem, czy są inne plany, inne wizje, lub też jest to jakaś osoba, która ma inne wartości życia, gdzie nie jest komfortowo, gdzie nie jest przyjemnie, może coś brakuje, może ta osoba nie pracuje, może ma inne poglądy na świat, może ma inną wiarę, inne przekonanie, może po prostu ma inny styl życia. Jednocześnie wszystko jest załatwione, wszystko kupione. Dla innych skorpionów może to oznaczać, rzucam wszystko i skupiam się na sobie, przeprowadzam się. Pojawią się na pewno pomysły nie tylko rozstania się z jakimiś osobami, zerwania i to wyjdzie z Twojej strony. Ja widzę, że Ty będziesz tutaj decydował, oprócz tej pełni. Tutaj może się wydarzyć jakaś sytuacja, ponieważ konstelacje są bardzo napięte i w kwadracie do Saturna oznacza, że ten dom, to miejsce, to poczucie bezpieczeństwa, które szukasz, i Saturn będzie przechodził w marcu 2023 do znaku Ryb, ustawi się w trygonie, na pewno pojawi się od marca 2023. Nie rób nic na siłę, nie wbijaj się w tematy, nie trzymaj na tych starych wartościach. Są tutaj jakieś podpowiedzi z zewnątrz, ktoś ci chce pomóc, ale ty nie przyjmujesz, może nie przyjmujesz tej osoby, może ta osoba cię nawet denerwuje, ale to nie jest ten partner, partnerka, dlatego że z pełnią w znaku byka wiele skorpionów będzie się rozstawać, wiele skorpionów będzie rezygnować, wiele skorpionów te tajemnice, które były zakryte, dopiero teraz dostrzeże. I uwaga, razem z tymi napiętymi konstelacjami na pewno będzie wiele rzeczy, które może podejrzewałeś, może przemyślałeś, może tu chodzi nie o partnerstwo, może chodzi o współpracę i kooperację, może jesteś w jakichś spółkach, tu może chodzić także o jakichś przełożonych, o jakichś dyrektorów, na pewno związane z jakąś kobietą. Jakaś kobieta. Temat jakiś mamy. Może być także dookoła tej pełni, ale siła jest przy tobie. Jeżeli nie będziesz trzymał tych starych emocji i uczuć, wyrzucisz to z siebie i popatrzysz dalej, popatrzysz za horyzont, to jest jasność, jest, że wszystko będzie do marca 2023 na Twoją korzyść rozwiązane.
Także jeżeli to są wszystkie problemy związane z domem, z rodziną, mieszkam tu, czy mieszkam tu, czy przeprowadzam się, czy rzucam, czy to sprzedać, czy to kupić, czy wyjechać za granicę, bo też będzie taka możliwość z tym Plutonem. Widzę, że będzie w marcu 2023, że niektórzy będą także tego próbować, tak? Tworzenia czegoś nowego. Ale Pluton oznacza żyj swoją prawdą, nie inną. I nie wchodź w relacje, które naprawdę wnoszą bardzo dużo niepokoju, jeżeli to są osoby, które nie dają Ci stałości, nie dają Ci stabilności, to może być nawet dla niektórych, że nie tylko jakaś osoba nie pasuje, czy ma inne wartości, czy ma inne poglądy i nawet na razie tego nie dostrzegasz, czy na początku dobrze, wszyscy nam się podobają i później dopiero po jakimś czasie dostrzegamy, hej, coś tutaj nie pasuje. Otworzyłabym się naprawdę na te związki, na tych ludzi, którzy dają Ci to poczucie bezpieczeństwa, którzy dają Ci to poczucie, okej, przy tej osobie jestem w domu, z tą osobą się rozumiem. I dla innych znowu skorpionów może być to czas, że pojawią się jacyś nowi ludzie, pojawią się partnerzy, z którymi naprawdę chcieli być i zostaną na stałe razem z tym zaćmieniem, czyli single mają na to szansę. Jednocześnie przez cały miesiąc, dokładnie do 12 stycznia, Mars jest w biegu wstecznym i znajduje się w znaku Bliźniąt. U Ciebie będzie chodziło nie tylko o relacje, ale uporządkowanie tematów finansowych. Proszę tutaj z tym Marsem w biegu wstecznym, jeżeli chodzi o relacje i partnerstwa, kto chce naprawdę się rozstawać, to te tematy finansowe musicie, bo tu widzę, że będziesz bardzo dużo energii przeznaczał. Będzie dużo rozmów, będzie dużo biegania, będzie dużo telefonów, załatwiania. Czy będziesz mailował, czy może jest to jakiś kredyt. Ale teraz z Marsem w biegu wstecznym nie rozpoczynamy własnej działalności. Nie brałabym także do 12, do 18 nawet stycznia, bo Merkury będzie w biegu wstecznym jakichś kredytów, ale poczekałabym, tutaj bym zmieniała. Jeżeli coś już zacząłeś i robiłeś wcześniej, to proszę to dokończyć. Wtedy tak, będzie dużo załatwiania, dużo porządkowania, może być chaos jakiś, tak? Czyli jeszcze raz, to co wcześniej omawiałeś, to co wcześniej, że trzeba będzie jeszcze jakiś papierek, że jeszcze jakiś podpis, że trzeba będzie tu czy tu pojechać, czy coś załatwiać, ale ten temat załatwiania pieniędzy, czy też uporządkowania spraw finansowych będzie bardzo ważny. Tu może chodzić o jakąś pomoc także, bo to jest taki dom banków po pierwsze, ubezpieczeń, z ubezpieczeń, ale także pomoc socjalna, pomoc na dziecko, pomoc na dom, pomoc na światło, no na wszystko, co tutaj, na węgiel są, w zależności w jakich krajach jesteście. Możecie jeszcze dostać tutaj jakieś pomocy, to proszę sobie to zorganizować. Widzę, że będzie tak, że to otrzymasz w każdym bądź razie. Będzie na Twoją korzyść, pomimo że to wymaga dużego nakładu pracy, bo Mars będzie w biegu wstecznym, że coś po prostu się ciągnie, że będzie dużo rozmów, ale jednak tutaj będzie przypływ. Tematem bardzo ważnym do 22 jesteś Ty, relacje, ja, partnerstwo, z kim chcę być, z kim nie chcę być, z kim chcę współpracować, z kim nie chcę współpracować. Ponieważ Saturn ustawia się w kwadracie do tego wszystkiego, może być to z tematem ojca związane, ale przede wszystkim, drogie skorpiony, z tematem odpowiedzialności. Czy Ty obejmujesz i jak obejmujesz tą odpowiedzialność za siebie? Czy Ty jesteś wolny, czujesz się wolny w danym związku, w danej relacji, w danym domu, w danym państwie? Czy czujesz się niezależny? I nie o to chodzi, że robisz sobie co chcesz, ale naprawdę czy się spełniasz, czy masz swoje miejsce, czy masz swój czas, czy może pracować, czy chcesz czytać, czy leżeć, czy są tutaj jakieś ograniczenia, bo Saturn ogranicza, Saturn krystalizuje, tak? I temat będzie rozwiązany do marca 2023, czyli nie robiłabym nic na siłę. Następnie 16 Wenus przechodzi do znaku Strzelca, 17 Merkury opuszcza Twój znak i 22 Słońce przechodzi do Strzelca. Czyli czas na zarabianie, czas na rozwój osobisty, czas na naukę, czas skupienia się na sobie i podjęcia takiego naprawdę konkretnych, nie chcę powiedzieć decyzji, bo Mars jest w biegu wstecznym, ale decyzji dotyczących Ciebie i czas na zarabianie pieniędzy i pomyśleniu o sobie, czy kocham siebie, czy akceptuję siebie, jak podchodzę do siebie, czy czuję się wartościowy. Jest właśnie do tego 22 i tu jest poprawa sytuacji finansowych. Ja myślę, że dla niektórych skorpionów może być także jakiś temat ekspartnerstwa, wyjaśnienia jakiegoś tematu, wyjaśnienia jakiejś byłej relacji, tak? Jakieś bardzo ważne tematy mogą się tutaj też pojawić z ekspartnerami. Mars, tak? Czyli z ekspartnerami, dotyczy kobiet. Ponieważ planety opuszczają następnie Twój znak i koniec jest czasu urodzin, 22 Słońce przechodzi do znaku Strzelca, nic nie szkodzi, ponieważ planety ustawiają się przed Tobą, jest więcej mocy, jest więcej siły, jest więcej wiary, jednocześnie wpływają te trzy planety Nie tylko dodają radości, sił, optymizmu, wiatru w żagle, ale poprawiają zawartość Twojego portfela. Widzę, że tu będziesz pracował, że robisz coś nowego, coś innego, więcej radości, więcej zadowolenia. Bardzo dobry czas byłby na przykład, jeżeli chodzi o szkolenia. Wszyscy, którzy pracują z przekazem wiedzy, z przekazem informacji, nauka, nauczanie, szkoły, przedszkole, ale także wszystkie osoby, które wykorzystują swoje talenty, z tych właśnie swoich talentów będzie poprawa sytuacji finansowych. Jeżeli ktoś z Was wyjedzie tutaj za granicę, także będzie poprawa sytuacji finansowych, bo te planety pozostają, Słońce pozostaje 4 następne tygodnie i widzę, że Ty będziesz zarabiał, Ty będziesz przynosił te pieniądze i od 22 będzie lżej, czyli należy tak naprawdę uważać tutaj, do 11 jest najbardziej napięta taka sytuacja między Tobą, między relacjami, a sytuacją domu. Jeżeli nie możesz czegoś rozwiązać, jeżeli widzisz, że siedzisz w tym kwadracie T, tak? Czyli że jesteś tutaj uwikłany w jakieś tematy, to nie rób nic, to zostaw to, to przeczekaj to. Po prostu, dlatego że będą pewne sytuacje, które same się rozwiążą do marca z tym zaćmieniem w znaku byka. Może ktoś sam zniknie z Twojego pola widzenia, może to będzie jakiś przełożony, może to będzie jakiś partner, może to sam, może się dowiesz czegoś i wszystko rozjaśni, a na pewno prawdy będą, wszystkie prawdy, to co jest ukryte, to co jest zakryte, razem z tym zaćmieniem i z konstelacjami, ponieważ są opozycje do Urana, do Urana, do Urana wszystkich planet, czyli i Słońca, i Wenus, i Merkurego w kwadracie T, że się spokojnie do marca 2023 wszystko wyjaśni, a jeżeli chodzi o sytuację finansową, jest tutaj poprawa i to pomoże Ci w każdej sytuacji i dodaje Ci także siły. I ponieważ następnie planety przechodzą do znaku Koziorożca, czyli i Merkury, i Wenus, i Słońce, to do końca roku stał będziesz także tutaj prosto na nogach. 23 nów w znaku Strzelca, bardzo dobry nów także dla Ciebie, jeżeli chodzi o poprawy sytuacji finansowych, nowe prace, zarabianie pieniędzy, wyjazdy za granicę, ale także jakiś cel, jakaś wizja, jakiś plan, jakiś projekt, o którym myślałeś, o którym marzyłeś, teraz może być zrealizowany, dlatego że Jowisz wyrusza w bieg prosty i od 24 stoi w trygonie.
Stoi w trygonie ze znaku ryb, co oznacza więcej radości, więcej przyjemności, czas na romans, czas na miłość, czas na zajęcie się dzieckiem, czas na realizowanie swoich życzeń serca. Może wtedy bardzo dobry czas dla skorpionów na wejście w nowe partnerstwa, w nowe miłości, właśnie z jakąś osobą, z którą się rozumiesz. Tu jest ten Neptun, tu będziesz bardziej zainspirowany, tu będziesz bardziej rozwijał swoje talenty. Może właśnie z tymi planetami i Słońce, Wenus i Merkury, i z Neptunem w trygonie, i z Jowiszem, który od 24 odnowił to, co postanowisz. Jeżeli postanowisz zmienić pracę, jeżeli postanowisz otworzyć własną działalność, jeżeli jest jakaś wizja, jakiś plan, jakaś inspiracja, przyczyni się naprawdę do popraw sytuacji finansowych i Twoja praca się opłaci. Tak, zaczynamy wszystko od 18, ale można tutaj już podłożyć podwaliny do tego wszystkiego. Pluton stoi po Twojej stronie. Do marca Pluton jest w biegu prostym, dodaje Ci siły, dodaje mocy i wpływa przede wszystkim na Twój sposób myślenia, na Twój sposób mówienia. Jeszcze wiele się rozjaśni, jeszcze wiele będziesz wiedział, jeszcze wychodzisz ze starego sposobu myślenia, jeszcze nie będziesz się trzymał na tych starych wartościach. Pluton mówi, popatrz, jaka jest prawda, pozostań przy prawdzie, pozostań przy tym, co jest. Jakiś temat także związany z rodzeństwem, jeżeli ktoś nie ma wyjaśniony, to będzie się także wyjaśniać, ale także mową, pisaniem, przekazem wiedzy, przekazem, pracą w mediach. Wszystko, co jest związane z komunikacją, masz tutaj bardzo duży wpływ na innych. Wykorzystaj to w pozytywnej wierze, dlatego że to przynosi Ci korzyści. Bardzo dobry czas dla skorpionów na reorientację, na naukę, na kursy do marca 2023. Może właśnie, jeżeli chcesz się przeorientować, chcesz robić coś zupełnie innego, chcesz zmienić całkowicie pracę, to, co robisz teraz, nie podoba Ci się, także z tym miejscem, czy przeprowadzkę nawet jeżeli ta praca jest gdzieś dalej, nawet jeżeli ta praca jest za granicą, to się uda. To się uda, tylko otwórz się na zmiany. Teraz należy otworzyć się na zmiany, bo widzę tutaj, że jak na początku będzie bardzo intensywnie, nawet ekstremalnie, tak od 16 ta sytuacja się radykalnie poprawia i także poprawia się sytuacja finansowa.
Spełnienia marzeń, spełnienia życzeń. Życzę wszystkim skorpionom dobrego, spokojnego, szczęśliwego listopada i dobrej energii. Spełniajcie swoje marzenia i życzenia w spokoju i w skupieniu. Zapraszam na robienie horoskopów rocznych na rok 2023, ponieważ od następnego roku razem z Plutonem, który przechodzi do znaku Wodnika, będzie się bardzo dużo w świecie, właściwie wszystko zmieniać. Zapraszam na warsztaty w Mielnie 4 i 5 lutego, gdzie będę omawiać, jakie energie oczekujemy od roku 2023 do 2044. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.